Myślę, że na tym ostatnim dniu naszej podróży z Nikodemem, tych naszych rekolekcji, możemy nagle zobaczyć przełom, a mianowicie to, że Nikodem dotyka tego, co chyba najtrudniejsze. Z jednej strony dotyka wiary, a z drugiej niewiary. I zobaczcie, że to nie jest jakakolwiek kwestia. Dla niego jest to kwestia życia i śmierci. Bo w pewnym momencie on zaczyna wierzyć, czyli ufać. Zaczyna wchodzić w głęboką relację. Niestety on jako porządny faryzeusz, ba, nie tylko on, ale wszyscy my, którzy jesteśmy czasem nauczycielami, szefami, rodzicami, mamy taką potrzebę, nie wiadomo skąd, pouczania i nauczania. To wchodzi nam trochę w krew. Ale za każdym razem Nikodem przychodzi i mówi: zobacz, tak naprawdę tutaj nie chodzi do końca o wiedzę, tu bardziej chodzi o wiarę i to nie jest to samo. Bo Boga nie udowadnia się, w Boga się wierzy albo nie wierzy. Nikodem, popatrzcie, przechodzi bardzo trudne momenty. Od słowa wiem do słowa nie wiem nic i jestem nieporadny. Zobaczcie, jakie to jest ważne, że ten Nikodem jest w stanie przyznać się, że jeśli nawet jest niewierzącym lub wierzącym, on ciągle jest poszukującym i ciągle szuka, ciągle powstaje i ciągle zaczyna tego Boga szukać w swoim życiu. Poznanie intelektualne oczekuje wiedzy, ale wejście w wiarę zawsze oczekuje relacji. Ja nie mogę się ukryć pod składaniem kultu. Mi nie wolno robić tylko zewnętrznych rzeczy. Ja muszę wejść głęboko i porozmawiać z Panem Bogiem.
Popatrzcie, to co jest chyba najpiękniejsze. Nikodem w rozmowie z Jezusem rozmawia tylko o Nim. Tak jak czasem my przychodzimy. Przecież w rozmowie nie chodzi tylko o to, żebym ja powiedział, co u mnie i odchodzę. Oczywiście ja powiem, co u mnie słychać, ale w tej rozmowie najważniejszą rzeczą jest to, że ja się otworzę i posłucham tego, co druga strona ma mi do zaproponowania. Co tak naprawdę musi być zrobione w moim życiu. Popatrzmy i powtórzmy raz jeszcze, że znaki są po to, aby się dowiedzieć i przekonać, ale też po to, aby uwierzyć i wejść w relację osobową. I popatrzcie na taki mały szczegół, o którym mówi Jan, a mianowicie on każdy cud, począwszy od Kany Galilejskiej, kończy takim pięknym opisem. I wiele innych znaków, których nie zapisano, uczynił Jezus wobec uczniów, te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem. Zobaczcie, to pokazuje, że my musimy zupełnie inaczej popatrzeć na to, co Bóg nam daje. I znów, wiara to jest jedna z najistotniejszych decyzji w naszym życiu. Wiara rodzi się w trudach i rodzi się powoli. I wiara rodzi się przede wszystkim przez pokorne słuchanie, cierpliwe słuchanie, słuchanie, słuchanie i pytanie, co u Boga słychać i co Bóg ma mi do powiedzenia. To nie jest pytanie o mnie, tylko pytanie i szukanie tego, kto jest najważniejszy. Bo wiara nie jest jakąś jedyną rzeczą, którą można posiąść. Nie jest pojedynczym, punktowym doświadczeniem, ale jest ciągłym procesem, jest ciągle dynamiczna. Wierzyć to znaczy powierzyć swoje życie, swoje istnienie komuś, komu się ufa, komuś, kogo się zna.
Relacja zaufania zawsze jest dynamiczna i ciągle jest potwierdzana w myślach, pragnieniach, zamiarach, decyzjach, czyli w życiu. I zobaczcie, ten cały dialog przez całą Ewangelię świętego Jana jest takim cichym mówieniem Boga. Nikodemie, zacznij wierzyć. Ale ta prośba, która jest też skierowana do każdego z nas, nie jest prośbą nachalną, nie jest prośbą oceniającą, ale jest prośbą pragnienia samego Boga, abyśmy weszli w relację, abyśmy zupełnie inaczej do tego podeszli. Abyśmy z jednej strony doszli do wiary, a jeśli już w tej wierze jesteśmy, abyśmy ją kontynuowali. Zobaczcie, że w tym spotkaniu tak naprawdę po słowie wierzyć znaczy przede wszystkim pokochać, zbliżyć się i mieć relację. Relację, która będzie jedną z najważniejszych rzeczy w jego życiu. Ale Nikodem ciągle boryka się z jedną rzeczą. On jest na progu wiary i niewiary. Co z tego, że wszystko wie? Co z tego, że jest obyty w liturgii i jest obyty w księgach i prawie? Jemu to nie wystarcza. Ale to, co Nikodema charakteryzuje, to jest jego gorliwość. To jest to, że on ciągle szuka. On nigdy w tym szukaniu nie przestaje. On ciągle jest otwarty, bo wie, że jeśli się zatrzyma i nic nie będzie robić, straci wszystko. To, co w Nikodemie najbardziej podziwiam, to to, że jeśli on jest niegotowy, on o tym mówi. On nikogo nie oszukuje. On mówi, chcę, ale jeszcze nie potrafię. On chce wejść głęboko i widzi, że litera prawa mu nie wystarcza. On chce mieć ufne serce. On chce być otwarty. I zobaczcie, co dostaje w tym dialogu. Dostaje jedno zdanie, które się nigdzie indziej nie powtórzy.
Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Dlaczego Bóg wypowiada to słowo tylko raz? Ponieważ Bóg, jak coś wypowiada, jest to nieodwołalne. To my musimy to zrozumieć. Ale Bóg nie powtarza czegoś, bo nie musi. Jeśli Bóg coś mówi, to już jest. Bóg mówi, niech stanie się światło i jest. Bóg z prochu powołuje człowieka i on jest. Bóg pragnie zbawić człowieka i on jest zbawiony. Problem polega tylko na tym, żeby to przyjąć. Oczywiście nam ludziom to nie wystarczy. Jesteśmy tak jak ci apostołowie, którzy co pięć minut by chyba przychodzili i chcieli potwierdzenia. A lubisz nas? No lubię. No dobrze. Ale nie jesteśmy pewni. Lubisz nas? No lubię. Ale nie czuję. Ale Panie Boże, kochasz nas? No kocham. Ile razy ten dialog musi się powtórzyć? Popatrzcie na nas. Tu nie tylko chodzi o kwestię wiary, ale kwestię życiową. Jak bardzo często od małego my pytamy się i chcemy mieć potwierdzenie, czy druga strona nas kocha. Dokładnie, za każdym razem to w naszym życiu jest. I zobaczcie, że to, co Bóg powiedział o świecie, On chce powiedzieć tylko jedno, że Bóg za światem tęskni. Bóg świat miłuje. W tym świecie najważniejszy jest człowiek. I Bóg w żadnym momencie nie zadaje pytania, czy warto iść na krzyż. Dlaczego? Bo kocha. I chociaż dobrze wie, że czasem ja nawalę, że czasem nie odpowiem adekwatnie, że czasem będę marudził i powiem, że mi się nie chce. Bóg nigdy nie odwołuje miłości, bo Bóg jest tym, który nieustannie kocha, który nieustannie potwierdza i Jego decyzje są nieodwołalne. Bóg, mówiąc kocham, mówi to na serio.
My niestety ciągle chcemy potwierdzeń. I to szukanie potwierdzeń pokazuje tylko jedną rzecz, a mianowicie na to, że ja na tą miłość nie jestem gotowy. Ja ciągle chcę zasługi. Ja ciągle chcę jakby tego handlu wymiennego z Panem Bogiem, żeby sobie coś dodać i powiedzieć, w razie czego, Panie Boże, jak będziesz chciał nagradzać, to tu jest ta pierś. Medale się zmieszczą. A Pan Bóg mówi, nie musisz zasługiwać. Jedyne, co musisz, to przyjąć. No popatrzcie na siebie. Zobaczcie na tych, których kochacie. Czy wytłumaczycie komukolwiek innemu, dlaczego ten lub ta? To się nie da. Bo tak. Jeśli ktoś kocha, to nie kocha za coś, tylko kocha ponieważ. Ponieważ jest tysiące małych szczegółów, których się nie da wypowiedzieć. One po prostu są. Ale my, jak ten Nikodem, nie będąc gotowymi, zawsze będziemy szukać i będziemy powtarzać: chcę więcej dowodów. A Jezus, a Jezus to szanuje. I delikatnie każdego z nas za rękę prowadzi. Jakby chciał powiedzieć: wierzę w Ciebie. Nigdy nie jest za późno na nawrócenie. Wiem, drogi Nikodemie, że jesteś w rozterce. Wiem, że gdy inni przychodzili do Jezusa, to Ty zazdrościsz. Wiem, że szukasz, że jesteś. Wiem, że nie na wszystko wewnętrznie Cię stać. Wiem, że czujesz, że jesteś zaproszony, ale jeszcze nie gotowy. I On odsłania duszę swoją, aby można było wreszcie zrozumieć, co jest najważniejsze. Zobaczcie, ten Nikodem to jest taki przypadek szczególny. Niby wierzący, ale wątpiący. I w tym procesie nawrócenia to, co jest najpiękniejsze u niego, to to, że on jest uczciwy.
On nie podejmuje żadnej gry. On nie chowa się za maską. On jest gorliwy i cierpi. O tych swoich cierpieniach mówi. Potrafi stanąć uczciwie między wiarą i niewiarą. I chociaż jest przewodnikiem Izraela, w rozmowie z Jezusem o tym mówi. On przyznaje się, że tęskni i szuka światła. I jest zagubiony. I o tym zagubieniu uczciwie mówi. Ale to, co jest najpiękniejsze, to także to, że on szuka osobistego kontaktu i chce rozeznać. Dlaczego to rozeznanie jest takie ważne? Nie dlatego, że przyszedł tu jezuita i, i będzie mówił o tym, co zna. Ale to jezuit, to rozeznanie o tyle jest ważne, że ja w życiu muszę się nauczyć trzech rzeczy. Muszę wiedzieć, kim ja jestem i co chcę. I to jest najważniejsza kwestia w rozeznaniu. Kiedy ja nazwę po imieniu, kim jestem i co chcę, dopiero wtedy mogę się rozglądać na boki i powiedzieć, to, co jest nie moje, to wtedy muszę zobaczyć, co jest Boże, a co nie. Jeśli zrobimy takie założenie, że jesteśmy normalni, a możemy, i to, co się rodzi w naszym życiu i w naszym sercu, to dziewięćdziesiąt procent tego, co jest, to nie jest ani duch zły, ani duch dobry. To jestem ja. pięć procent to duch dobry i pięć procent to duch zły. Czyli mówiąc krótko, ja muszę być tak wyczulony, żeby to co dwudzieste poruszenie, które pochodzi od Boga, było przeze mnie po pierwsze odkryte i ukazane. Nikodem, to co jest najpiękniejsze, nauczył się w rozeznawaniu, że trzeba być cierpliwym. Nie można z góry zakładać jakichś osądów. On szuka. On zachowuje młodość ducha. On ciągle poszukuje. Nie wstydzi się swoich pytań i na serio traktuje to, co jest najważniejsze. Nie ulega wątpliwości, że te noce Nikodemowe to nie tylko epizod jeden, jednorazowy.
Te noce Nikodemowe to praktycznie cała Ewangelia. On Jezusowi towarzyszy jak cień. Jego boli to, że Żydzi go nie rozpoznają, bo on widzi, że on jest inny, jakiś ktoś, kogo on fascynuje. On nie potrafi nic dla Jezusa zrobić, nawet nie potrafi go obronić. Przecież jako członek Sanhedrynu musiał być na osądzie Jezusa i dokładnie zdawał sobie sprawę, bo to był naprawdę inteligentny facet, że to jest sąd kapturowy, że się nie da nic zrobić. Ale nagle zrozumiał coś, co jest najważniejsze. Na końcu tego spotkania zrozumiał, czym jest wiara. Bo do tej pory Jezus mówił o poświęceniu, ale wtedy przyjął krzyż na swoje ramiona i zginął. My możemy mówić o miłości. My możemy mówić wniosłe słowa o poświęceniu, ale w momencie, gdy ktoś swoje życie oddaje za mnie, nie mam już argumentów. Wtedy spotykam się z kimś, kto mnie naprawdę kocha. Wtedy widzę, że ta miłość to nie tylko deklaracja, ale to coś naprawdę wielkiego. I zobaczcie na wydarzenia, bo to będzie najważniejsza rzecz. Nikodem to Żyd, faryzeusz, członek Sanhedrynu. Dopóki człowiek żyje, jest czysty, ale kiedy umiera, jego ciało jest nieczyste. Nie może się dotknąć. I co robi Nikodem? On w pewnym momencie mówi: tradycja na bok. To On mnie pokochał i to On oddał za mnie życie. Ja nie będę się bawił w czystość czy nieczystość. Ja oddam Mu hołd. Ewangelia według świętego Jana mówi, że do Piłata przychodzi Józef z Arymatei, który jest ukrytym uczniem Jezusa, i Nikodem.
O Nikodemie nie mówi nic, ponieważ Nikodemem jestem ja i ty. I to ty musisz znaleźć odpowiedź, czy jesteś uczniem Jezusa, ukrytym czy nie. Zobaczcie, że oni przynoszą coś, co w tradycji izraelskiej jest totalnie nieznane. Przynoszą wonności, mieszaninę mirry i aloesu. I nie przynoszą jakichś tam ochłapów, tylko przynoszą sto porcji, które służyły do kąpieli królewskiej. Słuchajcie, tu nie chodzi tylko o to, że to był majątek. Tu chodzi o to, że oni zupełnie inaczej po Golgocie patrzą na wszystko. Bo tak naprawdę oni robią coś, czego się nie robi. Mirrą i aloesem kąpano królów i nasączano ich odzienia. Ale mirrą i aloesem kąpano także nowożeńców. Mirra i aloes to nie był znak śmierci, to był znak życia. To jest moment, kiedy ten inteligentny Żyd załapał i powiedział, skoro on już raz powiedział, umrę, to zmartwychwstanę. On musiał się przekonać, że Jezus rzeczywiście umrze, żeby przekonać się, że rzeczywiście zmartwychwstanie. I on namaszczając albo nasączając ciało Jezusa, nie nasącza go po to, żeby włożyć go do grobu, tylko wkłada go do łoża życia, żeby odnowiony, pachnący i genialny powstał. On go przygotowuje na gody, na coś, czego my nie do końca rozumiemy. Te wonności to przede wszystkim znak życia i wiary tego Nikodema. Tu nie ma nic z rytuałów pogrzebowych. Tu jest wszystko, które pokazuje olbrzymią nadzieję.
I można było powiedzieć tylko jedno. Rzeczywiście Nikodem pokazuje, że nigdy nie jest za późno. I że poświęcenie i śmierć na krzyżu ma olbrzymie znaczenie. Tu nie chodzi o to, że my nagle mamy rozerwać szaty, tylko nagle musimy uwierzyć, że ten Bóg rzeczywiście istnieje. Zobaczcie, wiatr wieje tam, gdzie chce i szum jego słychać, ale nie wiesz, dokąd przychodzi i dokąd zmierza. Tak jest z każdym, kto narodził się z ducha. Muszę się przyznać, że ja Nikodemowi zazdroszczę tej końcówki. Bardzo bym chciał, naprawdę bardzo bym chciał na koniec moich dni powiedzieć: moje życie zbliża się do końca. Jestem zmęczony długą drogą. Boże, zawsze szukałem światła. Walczyłem, żeby to światło pojąć, ale to Ty, Boże, we mnie zwyciężyłeś. Jestem szczęśliwy, że jestem Twój. Chcę być Twój. Teraz i na zawsze. I w godzinę mojej śmierci. Amen.